Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie zestawem Shulkera. Zapraszam. Ten zestaw nazwałem zestawem Shulkera, bo jest to nic innego jak zbroja Shulkera unikatowa, czyli wytrzymała shulkerowa zbroja. Jest to drugi odcinek z tej serii, gdzie sprawdzam właśnie tylko i wyłącznie nowe itemy z Echoing Void, łączę je w różne buildy. No i dzisiaj właśnie kolejnym z nich jest build bazujący na wytrzymałej shulkerowej zbroi. Pierwszy odcinek z tej serii był odnośnie builda cienia, gdzie bazą były właśnie niestabilne szaty i tutaj też zachęcam do nadrobienia dla każdej osoby, która jeszcze nie widziała tamtego odcinka. Dobra, zaczynając od początku, od naszego miecza, jest to bezgwiezdna noc z eksplozją, grawitacją i trafieniem krytycznym, tak jak widzieliśmy to na ostatnim odcinku, gdzie testowaliśmy właśnie tą broń. Dzisiaj porównamy sobie ją wraz z shulkerową zbroją. Postaramy się wybrać najlepsze możliwe opcje i tutaj mamy trzy do wyboru: rój pszczół, lekkomyślność lub mróz. No dla mnie najbezpieczniejszym będzie mróz, gdzie tych wrogów spowolnię na tyle, żeby móc dosięgnąć ich właśnie bezgwiezdną nocą, także ja w tym przypadku biorę sobie mróz. Moc cienia czy przekupstwo śmierci. W tym przypadku naprawdę niepotrzebne jest inwestowanie żadnych punktów zaklęć, no ale jeżeli mam coś wybrać, to w tym wypadku wybiorę przekupstwo śmierci. Tutaj mamy tak, skowyt agonii albo Śnieżka, bardzo dobre zaklęcia. I Śnieżka super działa, i skowyt agonii super działa, ale ze względu na to, że mam artefakty jakie mam, biorę skowyt agonii. Zaraz wam uzasadnię dlaczego. Dlatego, że mam tutaj kołczan otchłani, który będzie mi się resetować przy każdym użyciu skowytu agonii. Mam tutaj aż dwa artefakty pomocnicze w formie właśnie dręczycieli strażników, które będą mi tutaj pomagać i osłaniać mnie jakby w walce. I dlatego też skowyt agonii wybrałem, bo będzie mi tutaj regenerowało właśnie tych dręczycieli. W tym przypadku wybrałem sobie już kuszę, bo łuk testowaliśmy na poprzednim odcinku, więc czas na kuszę. Co my tutaj mamy? Zamaskowana kusza. Jest to unikat złocony, szansa na cienistą formę przy zabójstwach. Okej, to sobie przetestujemy. Pierwszy atak nie złamie cienistej formy, czyli tak naprawdę będziemy dalej w tej shadow formie, mimo tego, że zaatakujemy naszego wroga. Mikstura zdrowia daje zatrute strzały. Okej, czyli to też nam się fajnie skombi właśnie z kołczanem otchłani. Jeżeli kołczanu otchłani nie będziemy mieli aktywnego, to wtedy też po użyciu mikstury życia dostaniemy zatrute strzałki. Mamy tutaj kolejne zaklęcia do wyboru: złodziej szybkości, promienisty strzał, uderzenie. No w tym przypadku raczej tylko i wyłącznie złodziej prędkości mi się przyda. Orzeźwienie czy strzał lewitacji. Raczej bym wziął strzał lewitacji, bo bardzo rzadko go używałem. No i jako trzecie zaklęcie mamy grabież, reakcja łańcuchowa lub moc. Na stałe zwiększa obrażenia albo reakcja łańcuchowa. Lecimy sobie reakcję łańcuchową. No i mamy wszystkie zaklęcia wybrane, wszystko już jest przygotowane. Nasza postać wygląda następująco. Sprawdźmy sobie na naszym treningowym chłopku, jaki damage tutaj zadajemy. Spróbujemy sobie z kołczanem.
Okej. 2 miliony, 6 miliony, 13 milionów! I naszym testowym rejonem będą dzisiaj creeperowe lasy na Apokalipsie plus 25. Sprawdźmy to. Dobra, zaczynamy, jesteśmy już gotowi. Zapomniałem też wspomnieć, że ta zbroja też ma odbicie pocisków wroga. Otrzymujemy mniejsze obrażenia, gdy zaatakuje nas grupa i strzelamy szalkerowymi pociskami w pobliskich wrogów. I zobaczcie, to będzie niezłe combo w połączeniu z dręczycielami strażników. No nie mogę się doczekać, aż to sprawdzimy. Apokalipsa plus 25, mamy już zatrute strzały aktywowane, bo w międzyczasie już mnie jakiś zombiak zaatakował. Działa to nawet nieźle. Wow! Ale rozwałka! Strasznie mocno giniemy. Dobra, idziemy tutaj z naszymi pomocnikami. Build na pewno jest bardzo efektowny. Myślę, że może się nieźle przydać w walce z drużyną. Jeżeli macie kilku znajomych do grania razem, to myślę, że to będzie akurat fajne połączenie. Fajnie będą ci dręczyciele tutaj wchodzić, bo raz używam jednego artefaktu, raz drugiego i staram się ich mieć cały czas włączonych. Okej, dajemy radę, ale nie jest to aż tak szybki gameplay, jakiego się spodziewałem. Z taką dosyć mocną trudnością się przedzieramy przez wszystkich wrogów. Całkowicie inaczej niż w przypadku builda cienia, gdzie tam już też dosyć mocno zmieniliśmy swój styl grania. A tutaj musimy właśnie trochę podejść, trochę uciekać, czekać na artefakty, czekać na naszą miksturkę życia. Nie dać się dorwać, to jest najważniejsze. Ło, i 8 milionów. Piękna sytuacja. Pięknie, pięknie to wchodzi wszystko. Też trzeba się przyzwyczaić do tego trybu. Nie tylko gnać do przodu, co najbardziej lubimy w sumie. I zobaczcie, skowyt agonii zadziałał i mamy znowu aż 6 dręczycieli do dyspozycji. Nas ratują z opresji. O to właśnie chodziło. Za ten czas mi się zregenerowała miksturka życia i lecimy, byleby zdążyć i skorzystać jak najbardziej jeszcze, póki dręczyciele są aktywni. O, wezmę sobie miksturkę do Attack Power. Tu dosyć nieciekawa sytuacja, bo dużo jest szkieletów strzelających. Szkoda, że ta kusza ma tak słaby damage. To raczej nie pomaga. Jednak jestem zwolennikiem łuków. Dobra, dobra, na spokojnie, na spokojnie. Wyczekamy, zrobimy to. Nie wiem, ile mi zostało strzał. 128 strzał, w tym jeszcze 10 mamy strzał zatrutych. Także śmiało mogę tutaj korzystać do woli.
Dobra. Nie zbliżać się za bardzo. To też jest pewna sztuka. Ciekaw jestem, z jaką bronią wy byście połączyli właśnie zbroję Shulkera. Też koniecznie napiszcie w komentarzu. Dobra, rozwidlonko. Oj, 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 tu już są zenchantowane. Impuls grawitacyjny. Oj, giniemy. No i tutaj już się dałem wpuścić w maliny. Ło, za 26 milionów dostał. A myślałem, że będzie ciężej. Naprawdę, w tym buildzie to jest totalna loteria. Co tu się dzieje? A raz nie trafiam w ogóle. Śmiesznie to działa, powiem wam. Dobra, i po nim. Udało się. Przydałoby się szybsza regeneracja, szybsza właśnie tych artefaktów. Wtedy by było idealnie. Ważne, żeby nam strzałek nie zabrakło. Dobra, dajmy radę tutaj z tymi pająkami, damy radę. O nie, TNT rozsadzę sobie niechcący moich pomocników. Uwolnić osadników musimy teraz, także do dzieła. Kurde, tu będzie ciężko. Muszę się dostać szybko do tych zaklinaczy przede wszystkim. I po kolei ich tutaj pojedziemy. Dobrze działa ten pocisk szalkerowy. Też ich podnosi, tak jak moje strzałki. Czekamy na żyćko. Cyk, kolejny. Może pójdźmy sobie teraz tutaj dołem. Nie chcę się wychylać, iść tam do góry. No, czuję presję, jest challenge. Polecam każdemu sobie spróbować na własnej skórze. Właśnie taki zestawik. Jest ciekawie. Myślę, że zagramy sobie jeszcze tym zestawem jakąś inną mapkę. Może jakiś endzik. Zobaczymy, jak sobie z enderlingami radzi właśnie postać w takiej zbroi. W takim zestawie. Ła, nie no, trzeba tutaj mieć naprawdę mega zręczność. Wydaje mi się tutaj, że minimalnie lepiej mi się gra właśnie w tej szalkerowej zbroi. Jest jakby ciekawiej. Wow, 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 wow. Dobra, tutaj musimy naparzać, naparzamy, naparzamy.
O, jeszcze unikat, górski topór. Piękna sprawa. Ej, no serio, czuję się jak jakiś nekromanta tutaj. Mega mi się podoba ten build, chociaż jest naprawdę trudno nim grać. Ale tak jak powtarzałem, bardzo często lubię mieć właśnie coś w stylu swojej własnej armii. Dobra, został nam ostatni osadnik tutaj. Ile mamy strzał? 205 strzał jeszcze. No myślę, że tutaj wjedziemy już z całą ferajną. Albo skorzystamy sobie ze skowytu. To było ryzykowne z mojej strony. Dobra, żyćko, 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 żyćko. I wjeżdżamy, i wjeżdżamy. Jest, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A myślałem, że będzie ich tutaj więcej. Dobra, ale najgorsze jeszcze przed nami. Dobra, spróbujemy ich jakoś tutaj pojedynczo porozwalać. Nie dam się trafić właśnie tą pajęczą siecią. To będzie niezły sposób. Nie wiem, czy dam radę z tymi jeźdźcami, chociaż oni nie są jacyś mega trudni. Ale jak mnie trafią, to jestem na hita dosłownie. Dobra, udało się, udało się! Dobra, zaraz będę miał kołczan. Jest, mamy kołczan i mogę już sobie tutaj sieknąć w nich. O, nie zdążyłem, bo eksplozja nastąpiła. Uff, ale się zgrzałem już. Co za emocje, co za odcinek się trafił, no. Nie wiem, czy czujecie to samo co ja, ale jest presja. Dobra, mamy jeszcze dwa artefakty na pomocników. Oj, co tu się dzieje? Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Elektryczność. Płonięcie, elektryczność i szybkość. To będzie długa walka. Mamy to, jeszcze tego. I za 26 milionów dostał. Jakich tysięcy? Co za skala. Co to za jakiś wybrzeże creeperów tutaj nas wyczekuje. Dobra, wezmę jeszcze tego creepera, spróbuję ściągnąć i wyślemy naszych pomocników. Dobra, atakujcie, atakujcie. Teraz cyk. Do ataku. Dobra, kolejni do pomocy. Ja w to nawet nie wchodzę. Co tu się dzieje? Ile zaklinaczy tam jest? Podwójne obrażenia jeszcze. O, i furia. Nice.
Raczej nie podejdę aż tak blisko, nie jestem aż takim hardcorem. Dobra, jakoś sobie poradziliśmy. To są moje najdłuższe creeperowe lasy od bardzo, bardzo dawna. Dobra, jak tam wejść do tego zaklinacza? To jest największy problem teraz. O jest, mam go. Ach, zasłaniają. O, pięknie poszło. TNT, poczęstuj się, proszę bardzo. Dobra, ostatni zaklinacz. Jeszcze tam nie przejdę, poczekam jeszcze na regenerację moich pomocników. I chyba się udało! Ale satysfakcja, jest naprawdę nieźle. Kolejny zestaw endowy i zobaczcie, ile fanu nam tutaj sprawił. Ja to sobie skipnę. Osiągnięcie! Powracający gość.
These villages are free from the clasp of the You.
Ocal się używając zaklęcia przekupstwo śmierci. No i jest. Kolejny achievement. Przy okazji wykonaliśmy misyjkę. No i cóż, dajcie znać, czy podobało wam się właśnie taki odcinek. Testowanie tak na żywca tylko i wyłącznie itemów z Echoing Void. Ciekaw jestem, czy może zrobimy sobie serię już jak skończymy wszystkie zbroje i itemki, ogramy już z Echoing Void, może zrobimy sobie coś z Creeping Winter, może jakiś Jungle Awakens, takie charakterystyczne zestawy powymyślamy, posprawdzamy. Czas wprowadzić jakieś zmiany, jakieś challenge i zobaczcie, samo z siebie wychodzi całkiem nieźle. Dziękuję za oglądanie, na razie, siemanko i cześć!